Dzisiaj sobie zagramy w Troll Players Tower. Dzisiaj się troluje graczy. Takie gry stały się popularne, gdy je stworzono. Więc dzisiaj próbujemy przejść to, a im wyżej, tym gorzej. Mówię wam. Aha, tam był skrót. Można chodzić na te białe, bo te one prawie nic nie zadają. Ja chyba myślę sobie tak. To jest jedyny film taki tymczasowy z innej gry. O kurde. Spadłem. Jakim cudem ja spadłem? No doskoczyć się chyba nie da. A, a tam jest skrót, znowu zapomniałem. A w ogóle nie spadłem na sam dół, więc dlatego go nie użyłem. A, co tam było? Coś takiego. Wejście na górę. Aha, i można sobie tak na lesie to przejść. Okej. To jest du- dużo skrótów na taki hobby. Jedynie w Tower of Hell nie ma chyba takich. Mm. A, bo tutaj taki blok niewidzialny. Okej, dlatego się nie dało. Nie wiem, dlaczego tutaj takie e, przezroczyste bloki dał twórca. No, najgorsze. Ja chyba sobie poczekam, zanim ludzie tak trolują właśnie. Możecie zobaczyć sobie. O kurde. <laughs> Co ja odwaliłem? X D. Leknąłem na całego. Tamten typek ta niby nie oszuka. Wiedziałem. Dobra. Czas spróbować. O mój Boże. Widzowie, tutaj znalazłem, że jest jakiś haczyk. Ym, I trzeba poczekać piętnaście minut, ale oczywiście nie będziemy czekać. Przejdę. No, tam nikogo nie było. Nie, nie trolują już. Aha. Dobra, robię to, robię to, robię to, robię to. Let's go! Udało mi się! Teraz najlepsze.
Ja będę ich trollować. O kurde. Wywalam stąd. No już ja nie mogę, jaki bambik. Wydaje Robuxy se po prostu. Na jakąś kiepską grę. To nawet grać nie umie, tylko przetrollować. Hmm, nie wiem, czy to prawda, ale może to jakieś tajemne przejście może się znaleźć. Hmm. To chyba było na innej grze. Hmm. Lub grę dołącz do grupy teleportować się na zieloną scenę. Po co mi jakaś zielona scena, kurde? Skąd oni mają w ogóle... To... A, to są jakieś zwycięstwo. Nie mam żadnych zwycięstw. Idę dalej. Muszę to zrobić. Będę to tak długo robić, aż mi się nie uda. Dobra, widzowie, ja chyba zatrzymam ten film i poczekam, aż wyjdę na samą górę. Dobra, widzowie, dotarłem do tego momentu. Nie wiem, czy mi się to uda, ale na pewno nie. Skamują. No tego typa nie oskamowali. No typie, co ty zrobiłeś, kurde? Muszę znowu czekać, aż tam wejdę. Dobra, widzowie, ja nie wiem, jak ja to zrobiłem. Ja nie wiem, jak tutaj przeszedłem. Ale nieważne, szybko stąd idę. Żeby mnie żadni ludzie nie oskamowali. No kurde, no! Dobra, widzowie, ponownie jestem tutaj. Bo dziewczyna mi pomogła, w ogóle tego nie dotykała. Przechodzimy dalej, jakby nic się nie stało, co nie? No i nic nie stało. No nie! Dobra, znowu spadłem po raz jakiś, nie wiem, czternasty, jasny, nie wiem ile. Ja już padałem. Jeśli teraz się nie uda, to ja nie wiem, co robię. Czekam te kilkanaście minut, żeby dostać jakiś chwytak, co chociaż może zgarnąć tych ludzi, co tam kampią i żeby jakby, wiecie, tam wszystko zrobić. Co tam nas trolują i żeby ich tam zepchnęło. Jesteśmy już na tym miejscu. Czas, zanim dostaniemy, to za osiem minut. Nie wiem. O kurde, to jest podobne jak latający dywan. O nie, nie, ile jest wart. Aha, nie, aha. Nikt nie będzie tyle wydawał. <coughs> Mhm. Na pewno. Haha. No na pewno. Let's go! Udało się! Szybko, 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 szybko. Speedrun. Speedrun po Minecrafcie. O mój Boże, udało mi się! Ja nie wiem, jakie to przeżycie było. O mój Boże, udało mi się. Ja nie wierzę, co ja zrobiłem. O mój Boże, to jakaś dziewczyna jest. Ja myślałem, że ona już ma jakąś łapkę. Nie wiem, czy te łapki za Robux... A nie, za wygrane, nie za Robux. Po co ktoś by wydawał Robux na tą grę? A, już wiem, na denerwowanie graczy.
Dobra. Easy, easy, easy. Jestem blisko, coraz bliżej. Mam nadzieję, że nie zostało dużo. Nie, nie zostało dużo. I mam tylko jedną prośbę, żebym nie spadł. O, co to jest? A nikogo tam nie ma, no to sobie przejdę. No chyba, że ktoś sobie kupił admina, no i tak czeka. Nie. Dobra, zostawię tamtą dziewczynę i będę jej miękał. Znaczy nie będę jej przeszkadzał. Nie? Mękał nie będę. Typek. Co on ma? A, jakiś haczyk. Ten haczyk on ma. To już jest potrójne. Oh my god. Nie wiem, czy mi się uda. O mój Boże, dobrze, że mam dużo H P. No kurde, no! Aaaa! Nie, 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 nie. Ten film się kończy. Ja już nie gram w takie gry nigdy. Ym, są złe na nerwy, więc zostawcie subika i lajka i pa. Ja żartuję, muszę to przejść. Dobra, udało mi się. Lecimy po to, lecimy po to, widzowie. Musimy dać radę. Musimy dać radę. Nie spadłem tutaj na szczęście. Ale ciągle obok nie, tej dziewczyny muszę być. Nie spadłem, spadłem. Ten typek nie troluje. A tamten typek sobie kupił admina za trzy tysiące robuxów normalnie. A nie. Na innych grach są za trzy tysiące. Ten, ten jest za dziewięćset. A nie, za osiemset. O, idealnie skoczyłem na dwie, na dwa bloki. Lub na dwie kratki. <coughs> Nie no, na dwie kratki to się skacze w Minecrafcie. Czy my jesteśmy w Minecrafcie? No trochę przypominają te bloczki, po których skaczemy. A jak spadnę, to będę mieć dla was dwie wiadomości. Na szczęście tam nikogo nie ma. Tam ludzie czekają w miejscu, które się stało tak popularne, to tam nikogo nie ma. E, a, lepiej ten, tędy przejść, ale ktoś może trollować. Dobra. Nie przestawaj bieg biegać. To nie da się biegać, tylko chodzić można. To ja sprawdzę? Nie, nie da się, nie da się biegać. Dobra, koszmar mój. No kurde! No nie. Ha, no robię to po raz kilkunasty. Mam dla was dwie wiadomości, które się, o których się dowiedziałem. Pierwsza wiadomość to oczywiście zła musi być pierwsza. To, że nie udało mi się przejść tego obby, a miałem, a miałem na to jakieś pięćdziesiąt prób. A ta dobra to, że musicie zostawić subika i lajka. A oczywiście ten sub musi być dzwoneczkiem, żeby nie przegapić innych takich filmów, gdzie reaguję nie wiem jaki, nie wiem jak. No, no to pa.